Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Souls 3 The Ringed City i to jest wyjątkowo parszywa lokacja. Trzy razy zginąłem w zeszłym odcinku chyba. Dwa razy przez zeskok w miejsca, w które zdecydowanie nie należało zeskakiwać. A za trzecim razem to właściwie ten anioł chyba mnie pokarał. No i teraz też sporo moich dusz leży gdzieś tam. Fajnie by było je zdobyć. Mam ostatnią kępkę fioletowego mchu. Także to warto mieć na względzie, że już się za dużo z trucizny nie poleczę. Ktoś z was, za co dziękuję, napisał mi, że można tego przywoływacza znaleźć gdzieś tam na tym dachu, gdzie ja się kręciłem w sumie, czyli musiałem go w jakiś lamerski sposób pominąć, albo... Aha, to nie udało się ataku z wyskoku zrobić. Więc poszukamy tam. Spróbuję najpierw odzyskać duszę. One są tutaj na tym pniaku, jak się wejdzie na górę chyba. O, nie wiem, czy będzie je widać stąd, wątpię. Na tym pniu tutaj, a tu jeszcze są grzybożółwie. Okej, ja sobie trochę... Zatruło mnie to. Ach, dajcież spokój, dajcież spokój. Za co ta lokacja? Dlaczego musieliście zrobić taką parszywą lokację? To jest jeszcze gorsze niż twierdza Farona, nie? No dobra. To tak, ja będę się healował raczej, ale tu się wyhealuję, bo tam jak wbiegnę, to już heala nie będzie na niego czasu. Wiem, że tu jest złodziejaszek, już to pamiętam. Może jakieś ciuchy z odpornością na magię powinienem ubrać. Nie spamuj tak, tam są moje dusze, dobra. To byle je odzyskać, nawet jakbym miał zginąć po odzyskaniu ich, no to wiadomo, lepiej po odzyskaniu dusz zginąć niż przed, nie? Taka rzecz oczywista dosyć. Chciałem też wam powiedzieć, że ta halabarda mnie nie porywa, nie? Bo ja wiem, że ona na pewno ma taką zaletę względem miecza Czarnego Rycerza, że można po prostu ją wzmacniać czymś jeszcze. O, i to o ten dach by chodziło, nie? Czyli gdzieś tam jest ta menda. Ej, ale jak tam wejść? To jest... A, tu może po tej... Dobra, już czaję. No, nie sprawdzałem tego w necie, to wam uczciwie mówię, aczkolwiek faktycznie no, dostałem komentarz, który mi powiedział. To czułem, że gdzieś tu w tej okolicy powinien być, nie, ale nie mogłem go znaleźć przez cały odcinek. No to będzie zemsta. O ile oczywiście... Aha, chciałem powiedzieć, że o ile złodziejaszek mnie nie zabije, ale widzę, że on bliższy był zabiciu siebie niż mnie. Tak, i po tym sobie przejdziemy do tego ścierwa parszywego. Tu nawet wiadomość była, nie? Ciekawe, czy on potrafi w ogóle coś w zwarciu poczynić. Ten przywoływacz. Mam nadzieję, że nie bardzo. <clears throat> Dzień dobry, ścierwo.
No coś jeszcze by tu kombinował, widzę. Raczej podejrzewam, że nie należy do zbyt groźnych. Migoczący tytanit. I co? I ten anioł opada, tak? Dobrze. Umiera, znika. Mam nadzieję, że to oznacza również zniknięcie tamtego drugiego, ale... Nie, tamten drugi tam został. Czyli jeszcze jeden przywoływacz gdzieś musi być. O, ja nie mogę. Ja nie mogę! Tak czy siak, a propos jeszcze tej halabardy, no trochę z nią pobiegam. Jak już ją ulepszyłem, to sprawdzimy jeszcze, dam jej szansę. Może się okaże, że jednak jest dobra, tylko ja po prostu nie potrafię z niej na razie korzystać. Ale no raczej, przynajmniej na bossów, myślę, że wrócimy do miecza Czarnego Rycerza. Tam na dół zdaje się, że nie ma sensu iść, bo tam już byłem i znalazłem miecz jakiś zakrzywiony. Zdaje się również, że tam na górę też już nie ma po co iść. Także zostaje nam sprawdzenie tutaj tej lokacji. W końcu w miarę na spokojnie będę mógł się tu pokręcić, nie? Bo ten drugi anioł chyba mnie tu w zasięgu nie ma. No tamten jest, ale... No to chyba oznacza faktycznie, że musi być przywoływacz, co? <clears throat> Sądzę, że każdemu aniołowi odpowiada jeden przywoływacz, no to by wyglądało. Sądziłem, że może... A tamten kolega jest striggerowany, czy... <clears throat> Czy on sobie patroluje po prostu? Mam nadzieję, że patrol robi. A jakby tutaj zeskoczyć, żeby się nie zatruć? Dobra. A wy czegoś pilnujecie tu jeszcze, drogie robaszki? No to jest niby fajny atak, taki właśnie na grupy wrogów. Podejrzewam, że też może odepchnąć nie jednego wroga, po prostu gdzieś tam przewrócić go nawet może. Niemniej, no straszliwie długo się ładuje ten atak. Oj, jednak idzie do mnie rycerz. Idzie do mnie rycerz i trzeba by go spróbować jakoś sposobem zrobić, moim zdaniem. Tylko ja się zatruję teraz, rzecz jasna, żeby nie było za łatwo. Za miło i za przyjemnie. A on patroluje tutaj po prostu, że nie pobiegł za mną, czy... Bo tak wyglądało, jakby szedł do mnie, nie? Ale... Dobra, zawalczymy z nim najwyżej twarzą w twarz. Żaru użyję w sumie, bo się przyda, ale już mam długi ten pasek zdrowia, naprawdę. To jest bardzo przyjemna sprawa. Okej, no na te dachy tu się nie da wejść. Teraz mnie zastanawia, jak tego drugiego anioła pokarać. W sumie też zastanawiam się, gdzie ja powinienem właściwie dalej iść, bo...
Bo tutaj dalej drogi nie ma przecież, nie? No zabiłem tego aniołka, tam się droga kończyła. A nie, jeszcze właśnie... Nie no, z tego pniaka chyba zebrałem coś z tego korzenia, więc... <clears throat> Tam już raczej nic ciekawego nie znajdę. No dobrze, pokręćmy się tu, widzę, że z tym rycerzem czeka mnie walka po prostu. Dawaj koleś, dawaj, dawaj. Może ja bym mu z łuku strzelił w mordkę, co? Bo on widzę, że taki jest niby zainteresowany, niby nie do końca. Oj, nie dostał w mordkę niestety. Ale tym razem dostał. No też za wiele mu to nie robi, nie? No na nich mógłby być jakiś ogień dobry, ale to nie jest dobry moment, żeby sobie ogień wyposażać, w sensie jakiś tam, jakąś żywicę, która mi daje bonus od ognia. No to właśnie było już bardzo ryzykowne, nie? Tak jak mówiłem, długo ten atak trwa bardzo. O, to miało niezły zasięg. No tak raczej po jednym ataku wyprowadzam, bo koleś za długo się do kolejnego ataku swojego nie zbiera. No teraz ten drugi atak miał sens, ale nie najlepiej to zrobiłem jednak. Dobra, łyknę jeszcze. I tu trzeba pamiętać o tym, że on właśnie ten skok jeszcze wykonuje. O, jednak drugi atak jest ryzykowny zdecydowanie. Ja chyba też jeszcze nie do końca umiem wykorzystywać zasięg tej halabardy, tak mi się zdaje. Grudka tytanitu. No to z nich zawsze dropi, czy ja mam farta? Czy ja może tego jeszcze nie pokonywałem? <clears throat> Tego rycerza w ogóle nie kojarzyłem, żeby tu się jakiś kręcił po tych bagnach, a jednak. A, dobra, jeszcze mam truciznę, więc warto w sumie tutaj przebiec. No wy już grzybki niczego nie pilnujecie chyba ciekawego sorki. Tutaj byłem, to też był jakiś chyba przedmiot do ulepszenia. No dobra, i wydaje mi się, że ta lokacja jest w zasadzie w sumie odhaczona, nie? W sensie nie wydaje mi się, żeby tu coś jeszcze było. A to by oznaczało, że... A tam jeszcze na dachu coś jest. A jak tam dotrzeć? Może faktycznie trzeba jeszcze... Wiecie co, pójdę jeszcze na górę. No to wiem, że nie tędy, ale tutaj też chcę jeszcze tak zweryfikować, czy nic nie pominąłem. Może by się udało na tego koleżkę zeskoczyć jakoś? <clears throat> On tu przejdzie na drugą stronę, czy... Raczej niechętnie, ale jest pode mną. No i niestety nie udało się tego zrobić tak, jakbym chciał. Na szczęście złodziejaszek przynajmniej poszedł żreć pioch.
Ała, ała. Dobra, ty jesteś potężny, przyjacielu. To byli rycerze jacyś tam. Nie pamiętam, po tej nazwie ich miecza można było wywnioskować, jak oni się nazywają. No to było też niebezpieczne. No jak w to kombo się wejdzie, zobaczcie, on jednym atakiem z tego mi zabrał pół hapsa. Więc jak się wrąbać w to całe jego combo, to jest na bank zgon. I to podejrzewam, że nawet zbroja Hawla by przed tym nie ratowała. Dużo estusów schodzi. Dobra, jeszcze dwa ataki. No tak, tylko jego dwa ataki mogą się okazać zaraz, że to będą, nie? Szkoda, że jakiegoś heala tobie nie dali, przyjacielu. Grudka tytanitu. To chyba z nich po prostu dropi jak szalone, więc gdybyście zastanawiali się, gdzie pozyskać dużo grudek tytanitu, to to jest zdecydowanie dobra miejscówka. Tym bardziej, że nawet żeby tutaj dotrzeć, nie, no to nie musimy... Oczywiście chodzi mi o to, jak już mamy złożone popioły władców na tronach, no to nawet nie musimy tu żadnego bossa pokonywać, żeby dotrzeć, nie? Okej. Zastanówmy się. Te korzenie wiodą gdzieś tam, czyli potencjalnie może to faktycznie prowadzić też na te dachy, gdzie była znajdźka, więc chciałbym to zbadać. <clears throat> No wiem, sporo się kręcę po tej lokacji w tej weftę, ale nie znam jej, a ona jest dosyć skomplikowana. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem, czy wy też mieliście takie poczucie, jak graliście, ale no serio, jak dla mnie... Dotychczas ze wszystkich lokacji w Dark Souls 3 to jest naprawdę, no poza twierdzą Farona, najbardziej męcząca, trudna i zawiła. <clears throat> Na początku też bagno wydawało mi się dosyć trudną lokacją. W sensie tam po Puszczy Ukrzyżowań to bagno, z którego się do twierdzy Farona idzie. Ogródka tytanitu ze złodziejaszka? To ciekawostka. Ale z czasem stwierdziłem, że ta lokacja jednak jest tak naprawdę mała. Jak się nauczymy walczyć z krabami, to żadnego problemu już nie stanowi. To było takie chyba trochę ryzykowne z mojej strony. O, właśnie. Tamten się krócej zbierał do ataku, bo miał jakiś flamberg chyba z ogniem nałożonym. No z tymi walczyć bez tarczy to wcale nie jest tak łatwo. Jeszcze zaraz mnie zabije ten złodziejaszek. <laughs> Backstab wjechał. Tak, nie spodziewałem się tego nawet. Dobra. Heal, bo truciznę mam na mordzie. I tędy polecimy. No tu nie mogłem się spokojnie rozejrzeć, bo do mnie dwa anioły strzelały. No właśnie, nadal jestem i tak w zasięgu jednego z nich.
Więc wcale nie jest jakoś łatwo i przyjemnie nadal, ale tu chyba będę bezpieczny, co? Okej. A tak, tam jest popiół, czyli tutaj można zeskoczyć. Dobra, to mi... Oj, coś mi się z padem dzieje. Wiecie, lewa gałka odpowiedzialna za ruch właśnie postaci mi szwankuje coś ostatnio. Ojej, dobra. Gdzie może być przywoływacz? Tutaj jest jeszcze zeskok? Jest. Dobra, ale ja muszę najpierw naprawdę się schować gdzieś, bo zaraz zginę. Chodźmy tu, do znajdźki Łykestusa. Boskie błogosławieństwo. Proszę, proszę, jaka znajdźka zacna. A tu jak zeskoczę na dół, to mi coś da? No tak. Coś może mi dać. Na pewno da mi wejście na ten korzeń. No zobaczcie, jaka ścieżynka ukryta. Ej, dobra, ja wiem, co to jest za dziura. Ja wiem, co tu jest. O, fuck. No dobra. Skoro tak mówicie, to <laughs> trzeba będzie tam wskoczyć. No dobrze, zobaczmy tu. Tutaj chciałem też się... Tu jest przywoływacz. Jest drugi przywoływacz. Dobra. Ej, no to mamy z głowy. Tylko pytanie, czy tu się po lewej jeszcze nikt nie czai? Nie ma nikogo. Dobra. No i ty mnie tutaj gnębisz, parszywa istoto. Oni się chyba nie respią. Taką mam nadzieję. A nawet jeżeli się respią, to przynajmniej znamy już lokację obydwu, także będzie git. Żar. Dobrze, to się <laughs> może przydać tutaj niestety. O, jeszcze jakiś przedmiot. Migoczący tytanit. No tam właśnie widzicie jest wielka dziura, po prostu krater można by rzec nawet i tam będzie trzeba zeskoczyć, ale zanim tam zeskoczymy, to poza tym, że jeszcze tutaj zbadam tę drogę, to też na pewno trzeba będzie pójść do kapliczki Zjednoczenia, bo mam dużo dusz. Aha, a to już donikąd nie prowadzi, tak? Ja mam wrażenie, jakbym tu był już nawet. A nie, ja byłem tam. Tam byłem. No nie no, tu skakać nie będziemy, ale widzę, że ktoś się pokusił, nie? Chyba że mu się przypadkiem spadło na dół, to też tak może być. Dziwię się, że tu znajdźki nie ma żadnej na tym korzeniu. Albo czegokolwiek. Nie wiem, co by miało być poza znajdźką. Dobrze, no to co? W takim razie wracamy tędy, bo zdaje się, że innej drogi nie ma. Nie wiem, czy stąd mógłbym na dół zeskoczyć. To chyba się z góry gdzieś zeskakuje, tak mi się kojarzy. I co? I co? I zobaczymy jeszcze, czy ta druga część lokacji... O właśnie, do tej wieży jeszcze musielibyśmy się dostać przewalonej. Ale też zerknę, czy w tej pierwszej części lokacji nie pominąłem czegoś.
Co tu mamy za wiadomość? Skocz, nie umrzesz. No właśnie, to jest informacja od twórców i faktycznie tak, stamtąd się dostajemy do tej wielkiej dziury, ale jak już powiedziałem, tą przyjemność sobie zafundujemy za chwilkę. Najpierw kapliczka zjednoczenia. Trzeba będzie chyba też ustawić jakieś ciekawostki z odpornością na ogień. Szybka runda tu po okolicy. Wydaje mi się, że wszystko ogarnąłem, ale lepiej mieć stuprocentową pewność. To była jedna znajdźka. Nie no, tutaj się chowałem w tych budkach, także raczej nic być nie powinno. Dobra, korzystamy sobie z krętego miecza, lecimy do kapliczki zjednoczenia, zrobimy jakiś level. Sądzę, że dobrze by było jeszcze polevelować siłę, żeby sobie dać boost do damage'a. On nie jest jakiś specjalnie mały, ale boost się może przydać. Zrobię tutaj mały przerywnik, ale przygotowałem dla was coś specjalnego. Jako że jesteśmy przy Strażniczce Ognia, myślę, że to jest dobry moment na to. Jakby co, tutaj artysta